44. Międzynarodowy Bieg Uliczny Klaudiusza Ptolemeusza. Biegamy od 44 lat. Początki to udział 100, 150, 200 zawodników. Dziś na linii startu zawsze melduje się około 1000 biegaczy nie tylko z Kalisza, nie tylko z Wielkopolski, ale z całego kraju i również w tym roku fantastyczna frekwencja tego biegu. No i myślę, że mimo, że dzisiaj troszeczkę tutaj będzie nam towarzyszył ten wiatr, ale wierzę, że będą dzisiaj pobijane kolejne życiówki, kolejne rekordy. Są z nami zwycięzcy poprzednich edycji. Czy powtórzą dzisiaj swoje miejsca? Zobaczymy. Mamy też, to jest chyba największa dla nas też wartość dodana, mamy też sporą ilość debiutantów, osób, które po raz pierwszy będą rywalizować ulicami najstarszego miasta w Polsce. Szanowni Państwo, proszę, byśmy już tutaj zajmowali swoje strefy czasowe. Ta pierwsza strefa to strefa A dla osób, które deklarują, że ukończą nasz bieg poniżej 40 minut. Strefa B to widełki czasowe pomiędzy 40 a 50 minutą. No i strefa C to zawodnicy, którzy zadeklarowali ukończenie biegu powyżej 50 minut i dłużej. Zatem, szanowni Państwo, proszę zajmować już te strefy czasowe, które zadeklarowaliśmy. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wystartowali!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Zwycięzcą 44. Międzynarodowego Biegu Ulicznego Ptolemeusz Kalisz 2025. Za chwilę już ostatnie metry. Gratulacje. Dawid, wielkie, wielkie gratulacje, wielkie brawa. No i ostatnie metry. I jest kolejny z zawodników, który dzisiaj uzupełni podium naszego biegu Ptolemeusza. 1181. Marcin Wicherski, Warta.
Zależało mi zawsze, żeby właśnie znaleźć się na szczycie podium tego biegu i wziąłem dzisiaj rano sprawy w swoje ręce i postanowiłem jednak stanąć na starcie i powalczyć o zwycięstwo.
Brawo, gratulujemy. Rzeczywiście warunki pogodowe dzisiaj były dość trudne, bo ten wiatr skutecznie hamował to, co można było osiągnąć w nogach.
Tak, zdecydowanie. W tym roku biegałem już w sierpniu poniżej 30 minut. Wtedy zostałem wicemistrzem Polski na 10 km. Teraz wracam do formy, szykuję się na Mistrzostwa Polski w biegach przełajowych. Myślę, że gdyby były troszeczkę lepsze warunki, no to pobiegłbym co najmniej tą minutę szybciej. Ale nie jestem jeszcze w szczytowej formie, żeby właśnie osiągać lepsze.
Ale i tak gratulacje, numer 1 w Ptolemeuszu 44.
Dziękuję bardzo. Tak.
54, 55 minuta biegu.
Za chwilę najszybsza kobieta Międzynarodowego Biegu Ulicznego, a jest nią Natalia Semenovych. Gratulacje!
Gratuluję serdecznie.
Natalia Semenovych, najszybsza z pań. Skanować i już będziemy znać swoje czasy. Jest z nami jak zawsze firma Foxter Sport, która publikuje na bieżąco uzyskane wyniki. Marcin Konka, Robert Kaczmarek, Mariusz Wojcieszak, Marek Sowała, Ania Matusiak-Hamerska, Marcin Kamiecki, Bartek Bieniaszczyk. No i będą biegać kolejni, kolejne zawodniczki, kolejni zawodnicy. A przypomnę, w tym roku ponad 1200 zawodników, zawodniczek 44. biegu Ptolemeusza. I jeszcze sporo, zobaczcie, zostało sporo, sporo jeszcze energii, sił, uśmiechu. Patrycja Makowska, Natalia Zagórka. Proszę, żebyśmy tutaj nie żałowali im braw na tych ostatnich metrach. Bijemy kolejne rekordy, nie tylko te frekwencyjne. Najszybsze panie 44. biegu Ptolemeusza. I poprosimy na ten najwyższy stopień podium. I zapraszamy na ten najwyższy stopień podium. Najszybsza trójka.
Tutaj Mateusz Pracowników tej firmy miejsce pierwsze.